Systemowo wręcz ograniczane są dochody samorządu. I to ma wpływ na wiele dziedzin życia, bo to jest nie tylko problem inwestowania, ale to jest również problem poziomu wynagrodzeń pracowników samorządowych. To również jest problem wynagrodzenia nauczycieli w szkołach. Przecież trudno sobie wyobrazić, że subwencja oświatowa, która do Poznania trafia, wynosi niecały miliard złotych, ale oświata w Poznaniu kosztuje prawie 1,7 miliarda. Ta subwencja nie starcza na to, żeby zapłacić wynagrodzenia nauczycielom. Do tego dopłacamy jeszcze ze środków własnych Poznania i to w ponad 40%. Nauczyciele odpowiadają za wychowanie, edukację, za naukę dzieci, młodego pokolenia. Jeśli nie są godziwie wynagradzani, to trudno od nich oczekiwać dobrej pracy. W związku z tym, skoro są to pracownicy, którzy powinni być traktowani jak pracownicy państwowi, to powinni być godnie i godziwie wynagradzani. Bez tego problemu edukacji nie rozwiążemy. Oni wyobrażają sobie, że będą kształtować człowieka od najmniejszego i w związku z tym tak będą przygotowywać programy edukacyjne, żeby już od małego kształtować człowieka. A według mnie szkoła i wychowanie to nie jest miejsce, w którym się kształtuje człowieka na swój wzór i podobieństwo, tylko to jest miejsce, w którym przekazuje się wiedzę i to wiedzę czystą, nieskażoną ideologią. Przekazuje się wartości, pokazuje się, jakie są wartości, być może jakie są światy wartości, bo czasami to jest tak, że różne zestawy wartości można pokazać. Uczy się roztropności i umiejętności wybierania tych wartości i współpracuje się z opiekunami, z rodzicami tych dzieci, żeby to było też w zgodzie z tym, co jest przekazywane w domu i w szkole. Wtedy i ta nauka ma ręce i nogi, i nauczyciel ma autorytet, bo nie słyszy czego innego w domu niż w szkole dziecko. I to wtedy układa się w pewien całościowy sposób edukowania i uczenia. A jeśli dochodzi do tego, że zaczyna być próba taka jak, no to jest tylko przykład w owym podręczniku HIT, pisania historii według czyjegoś poglądu i trochę jej zniekształcania po to, żeby opowiedzieć pewną historię, która nie miała miejsca, bo jeszcze to pamiętamy, prawda? Przynajmniej niektórzy z nas. No to to jest ślepa uliczka. Wszelkie tego typu próby w historii, kiedy próbowano ideologii podporządkować wychowanie, one prędzej czy później kończyły się upadkiem. Razem możemy zmienić Polskę na lepszą. Grzegorz Ganowicz.